Dobra, więc witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Jart i słuchajcie, dzisiaj nagramy w końcu opening na serwerze tryhc.net. Dość długo nie było serwera, nie ma co tutaj się oszukiwać, dlatego się tutaj cieszę, że w końcu tutaj się uda nagrać cokolwiek, ponieważ no nie ukrywajmy, ostatnie czasy tutaj w MC nie są zbyt ciekawe, ponieważ żaden serwer nie startują. Ostatni chyba serwer, który startował, to był WaterMC, który był jakoś z miesiąc temu, o ile się nie mylę, dlatego no. I następna rzecz jest taka, że w końcu rzucam ten opening osobno, nie razem z odcinkiem, tylko osobno, ze względu na to, że po prostu, no jak dobrze wiecie, ten OBS mój nie za dobrze działa czasami po prostu nie zatrzymuje się nagrywanie, ale to mniejsza po prostu, no już wiele razy o tym mówię, dlatego nie będę się tutaj powtarzał. Ale dobra, to tyle z takich małych informacji i słuchajcie, to co teraz otworzę tutaj Endera, to mi się wydaje, że bardzo, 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 bardzo dużo osób się dziwi, bo zobaczcie, co dzisiaj będziemy otwierać. Uwaga, gotowi? 3, 2, 1. Dokładnie tak, będziemy otwierać ponad 5 staków case'ów na serwerze tryhc plus 6 jajek. Także jedno jajko, o ile się nie mylę, kosztuje 30 zł. Ze skrzynkami nie jestem pewny, ale no opening jest naprawdę o bardzo dużej wartości pieniężnej. Także zobaczymy, co nam dropnie, co nam dropnie z tych ponad 5 staków, czy dropnie nam jakaś szóstka, no powinna. Miejmy nadzieję, że dropną nam zarówno szóstki, jak i głowy Witchera. Jajeczka oczywiście standardowo sobie zostawimy na koniec, ale głównie skupimy się tutaj na tych skrzyneczkach. Także uwaga. Biorę tutaj jeszcze administracja chyba pisze, że zaraz da sobie jeszcze jednego case'a, ale to dobra. To zaraz. Także bierzemy pierwszy stack magicznych skrzynek. Jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że kiedy po wpisaniu slash schowek nic nie mam, dlatego będziemy mogli przeliczyć dosłownie wszystko to, co mi dropło i tyle. Także puste skrzyneczki dla dowodu, nic tu nie ma i będziemy tu wszystko wrzucać. Także moi drodzy, gotowi? 3, 4. Słuchajcie, <laughs> słuchajcie, druga skrzynka. Druga skrzynka i dropnął mi kilo w szóstka. Także mamy pierwszą szóstkę. Pierwszą szóstkę po drugiej skrzynce, podkreślam. Druga skrzynka, także... Ej, nie pamiętam, kiedy miałem takie szczęście. Naprawdę nie pamiętam, kiedy miałem takie szczęście. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Moi drodzy, kolejna szóstka, kolejna szóstka, mamy kolejną szóstkę, dobra. Dobra, lecimy dalej, nie poddajemy się, nie poddajemy się. Tu już aż ludzie piszą, bo jest akurat czat wyłączony, więc wszystko widać. Lecimy dalej, lecimy dalej.
Dobra, moi drodzy, a więc zostały ostatnie 5 skrzynek, zobaczymy, co nam dropnie. Dobra, nic za ciekawego nam nie dropło, ale dropło nam dużo voucherów przede wszystkim, także pod koniec odcinka sobie zrobimy małe podsumowanie i zobaczymy, co oczywiście poleci dla was. Dlatego na razie sobie tutaj podkładam te itemy. I słuchaj, dropły nam z 5 staków skrzynek ponad, dropły nam, a jeszcze oczywiście dostaliśmy ten, oczywiście dostaliśmy jeszcze skrzyneczkę, także otworzymy sobie ją, dobra, 16 emeraldów. Otworzymy sobie jeszcze teraz 6 jajek, to będzie mi się wydaje dość mocne, ponieważ no tak jak mówię, jedno jajko kosztuje 30 zł. O ile tam się nie mylę, dlatego nie ma co się oszukiwać, że to dość wartościowy item, ale dobra, lecimy, nie przedłużamy tutaj. Dobra, z pierwszego jajka, uwaga, co nam dropnie? Dropnie nam jajko. Dobra, śnieżka, nie jest dobrze, nie jest dobrze, bo tak jak mówię, dropi z jajek, główki, odłamki jeszcze dodali, odłamki i dwie rodzaje szóstek, dwa rodzaje, także lecimy dalej, dobra, śnieżka, nie jest dobrze. Odłamek, dobra, nie jest źle. Śnieżka, znowu, nie, kurde, dawać szóstkę albo głowę Witchera. Dobra, mamy głowę Witchera, mamy głowę Witchera, dobra. Mordę, o, dwa jajka. Odłamek i odłamek, dobra, słuchaj, to, czyli mamy łącznie 39 odłamków, dobra, także słuchajcie, ja zrobię krótkie cięcie i zaraz sobie to wszystko podsumujemy. Dobra, więc słuchajcie, posegregowałem sobie itemy i to, co mi dropło, uwaga, uwaga, to jest tak, ponad dwa paski jabłek i 48. Dropło mi 2,5 staka bloków złota, 2,5 staka bloków emeraldów, w zasadzie emeraldów mi praktycznie dropło tyle samo, ile złota. Jeżeli chodzi o depozyt, jeszcze sobie jeszcze ten łuk odłożę. Jeżeli chodzi o depozyt, po wpisaniu slash mam jednego koksa, plus jeszcze to, czyli mi dropły dwa koksy. Jeżeli chodzi o perły, dropło mi 3 perły, refili 14, czyli 14, serio? Dropło mi tylko, słuchajcie, 24 refile, nie wiem dlaczego. Myślałem, że serio będzie większy drop, ale dobra, trudno. Jeżeli chodzi o śnieżki teleportujące, to mam ich 6 w depozycie, plus jeszcze tutaj 3, czyli łącznie ich mam 9 i <clears throat> stack i 16 TNT. Także to jest górna skrzynka, a jeżeli chodzi o sety i te narzędzia i tak dalej, to dropło mi setów 3 pełne, jeden taki, no brakuje tylko butów i jedna klata, czyli można powiedzieć, że 4, no prawie pełne sety, 3, 5 dwójki, tutaj no dość dużo knoków, 9 łuków oraz 6 kilofów, 5, 3, 3. I teraz słuchajcie, teraz tutaj, a jeszcze tutaj mi dropły te śnieżki i te głowy, Ale skupmy się na tym, jeżeli chodzi o vouchery na Disco Zbroi i na Turbo Drop. Także postanowiłem, no bo Turbo Drop tak na 60 minut, nie wiem, czy jest sens za bardzo rozdawać, ale postanowiłem, że jeżeli chodzi o Disco Zbroję, to wam porozdaję vouchery na Disco Zbroję. Także jeżeli ktoś by chciał voucher na Disco Zbroję, niech koniecznie oczywiście zostawi łapkę w górę pod tym filmem, niech da mi followa na Instagramie @jartolek, ponieważ już tam gromadzimy to coraz więcej osób. I niech zostawi komentarz wraz ze swoim nickiem. No i oczywiście no nie zapominać o subie, tak? Koniecznie z dzwoneczkiem i tyle. Także postanowiłem, że te właśnie 3 czy 4 vouchery, zależy ile łapek zostawicie, to wtedy to tam porozdaję, ale najprawdopodobniej 4. Dajmy na to 4 vouchery. 4 vouchery na Disco Zbroję wam porozdaję, także tak jak mówię, tutaj piszcie komentarze, subujcie, lajkujcie i tak dalej i rozlosujemy sobie to wszystko. Także słuchajcie, z mojej strony to tyle. Dropnęliśmy jedną głowę Witchera, bardzo dużo odłamków, jeszcze właśnie zapomniałem o odłamkach, ja miałem 8, czyli dropło nam jeszcze pół staka odłamków, dwie szóstki i głowa Witchera, czyli to są takie najbardziej tutaj wartościowe itemy. Także moi drodzy, to było na tyle z tego odcinka, bardzo wam dziękuję za to, że zostaliście i oglądaliście do końca. Ja byłem Jart, trzymajcie się, do zobaczenia i...